Oho, ho, ho. Bardzo ciekawy przykład. Kiedyś grałem z doktorem szachów F cztery dwudziestego pierwszego lipca w Mistrzostwach Polski, dawno, dawno temu, w, w Opolu. Skończyliśmy o ósmej rano z minutami grać w brydża. Pobiegliśmy do baru mlecznego zjeść jakieś śniadanie. Bar mleczny był zamknięty jeszcze, <clears throat> bo to był dwudziestego drugiego lipca, się okazało. dwudziestego drugiego lipca, kiedyś sklepy były nieczynne. <clears throat> Całą noc graliśmy w brydża. W Mistrzostwach Polski w pięciu graliśmy. I następnego dnia wszyscy wygrali. Pięknie grali, z wyjątkiem mnie. Ja też pięknie grałem, ale grałem z Janem Przewoźnikiem, który ma doktorat z szachów od dwóch czy trzech lat. Chwalił mi się, jak go spotkałem. Ma też doktorat z psychologii. I zagrał mi na, zagrałem mu F cztery, a on bez mrugnięcia okiem E pięć. Teraz jest to obalone. Teraz jest to obalone. Bijemy. To się nazywa Gambit Froma. Gambit Froma A zero dwa, E D sześć, goniec na D sześć. Skoczek F trzy, <clears throat> G pięć. I tu nie wolno grać E cztery. Ja pokażę, co trzeba grać. Nie wolno grać E cztery, bo po G cztery, E pięć, G F trzy, E D sześć, hetman H cztery. Pozycja należy do nieciekawych. Yy. No tu ten skoczek nie ma gdzie iść. W tej pozycji zamiast E cztery można zagrać G trzy albo D cztery. G trzy i teraz trzeba grać skoczek C sześć, co da jakieś szanse dla tych, którzy grają ostro, bo to jest przeanalizowane. Skoczek H cztery, skoczek E siedem, on tu idzie na G sześć i znaleziono białym teraz posunięcie E cztery. Skoczek G sześć, skoczek F pięć. Kiedyś grywano wyłącznie na G dwa i po naturalnym H pięć z ideą H cztery pozycja była taka ostra i wyrównana. Poskoczek F pięć, poskoczek F pięć. No nie jest dobrze. H pięć już jest słabe, H pięć jest za wolne, skoczek bije D sześć, został wyrwany główny kieł, jak mawiał Jacek Bogusław Bednarski. On to mówi, trzeba wyrwać ten kieł.
I po D cztery ataku nie ma. Jako ciekawostkę mogę podać, że kiedyś grałem z, <clears throat> z wybitnym warszawskim specjalistą Rafałem. Pozdrawiam Cię, Rafale, jeżeli to oglądasz, który grywa F cztery zawsze, a czarnymi też. Zagrałem mu F pięć i przygotowałem się, że mi zagra Gambit Froma z pierwszej ręki. Się na to przygotowałem i poskoczek F sześć. Ruch G cztery jest słaby. Byłem przygotowany. Byłem przygotowany, jak to grać. Tutaj trzeba grać D pięć i na G pięć goniec G cztery. Byłem przygotowany, niestety nie zastosowałem, bo po moim pierwszym ruchu F pięć Rafał zaczął myśleć w tej pozycji. Myślał, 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 myślał i wprowadził skoczka i gońca na G dwa, skoczka na F trzy, gońca na G dwa. Czy ktoś ma jakieś pytanie, czy mam założyć kapelusz?